Jak zwykle nadszedł desperacki telefon. Mama błagała o moją obecność na drugim końcu kraju. Umieram, córko, przyjdź mi pomóc. Rzuciłem wszystko we Władywostoku i pobiegłem do Woroneża, gdzie zastałem ją w formalnej sukni, uśmiechniętą, jakby szła na imprezę. To tylko dla ciebie, żebyś był z wnukami. Jedziemy do Wardler na dziesięć dni. A była tam moja siostra z trójką dzieci i walizkami w ręku, jakby to była najbardziej naturalna rzecz na świecie. Co zrobiłem dalej? Nie spodobałoby im się to ani trochę. Zostałem pochowany w arkuszach kalkulacyjnych jednym centie, kiedy mój telefon komórkowy uparcie wibrował. Jej imię błysnęło na ekranie, a mój żołądek ścisnął się. Nigdy tak nie dzwonią, bez powodu. Dopiero gdy potrzebują pieniędzy, pojawiają się na telegramie, klikają V K, a nawet zadają sobie trud, aby zadzwonić. Witam, mamo, odpowiedziałam, starając się, aby mój głos był neutralny. Karina, głos Antoniny Igorewny był słaby, jak głos aktorki dramatycznej na scenie. Córko, jestem bardzo chora. Zawroty głowy, ból w klatce piersiowej. Twój ojciec pracuje, a ja jestem tu sama, opuszczona. Ciężka cisza, po której następuje przesadne westchnienie, które można zobaczyć tylko w telenowelach. Potrzebuję cię, Karino. Bardzo. Mój mózg już kalkulował straty. Ponownie? A Lida? Ona mieszka obok. Ach, Lida, kolejne teatralne westchnienie. Bieda, mając trójkę dzieci, nie ma czasu dla własnej matki. Oczywiście. Lida, córka idealna, zawsze zajęta, gdy tematem nie jest ona sama. Proszę, córko. Tylko dwa tygodnie, zanim wyzdrowieję. Spojrzałem na ekran, trzy projekty spóźnione, raporty na jutro, Anton Pietrewicz na mnie liczy. Ale jak odmówić chorej matce? Będę tam pojutrze, odpowiedziałem, już wyobrażając sobie, jak uzasadnię to w pracy. Bilety były dostępne tylko na sobotę, z przesiadką w Moskwie. Cztery godziny czekania w Domodiedowie. W sumie piętnaście godzin podróży. Cztery lata bez postawienia tam stopy. Cztery lata pokoju, żadnych żądań, żadnych manipulacji. Wiadomości tylko wtedy, gdy potrzebowali pieniędzy. Wieczorem spakowałem walizkę i nastawiłem budzik na czwartą rano. Mieszkałem sam w wynajętym mieszkaniu we Władywostoku, na dzielnicy Seganderechka. To nie był przypadek. To była strategia. Lot minął jak zły sen. Yandex kropka taxi wysadziła mnie w starej dzielnicy. Domy z georgiańskimi ogrodami, opuszczone place zabaw, zaparkowane popularne samochody. Ceglany dom moich rodziców z białą fasadą, która teraz wyglądała bardziej jak brudna szarość. Zapukałem do drzwi z sercem w gardle. Otworzyła je, promieniejąc. Nienaganne włosy, wyrazista szminka, kolczyki pasujące do bluzki. Mamo, nie byłaś chora.
Wciągnęła mnie do środka, śmiejąc się. Ach, córko, to był dla ciebie tylko sposób na przyjście. Niespodzianka. Stałem nieruchomo, wciąż trzymając walizkę, podczas gdy moja głowa próbowała to przetworzyć. Z sali dobiegł śmiech. Zobacz, kto tu jest. Oznajmiła triumfalnie. Byli tam wszyscy. Mój ojciec na kanapie, udający, że czyta wiadomości, zajmuje się mężem Miszą i trójką dzieci Ewą, Tiomą i małą Zoją, którą znałam tylko ze zdjęć. Karina. Nie mogę uwierzyć, że przyszłaś, powiedziała Lida z tym uśmiechem, który zawsze sprawiał, że miałam ochotę sprawdzić portfel. Jak minęła podróż, córko? Zapytał mój ojciec, nie odrywając wzroku od telefonu komórkowego. Mama powiedziała, że umiera. Roześmiała się, jakby to był najzabawniejszy żart roku. Po prostu jedziemy do Wardler na dziesięć dni. Wszystko opłacone, tylko nie mamy z kim zostawić dzieci. To było jak wiadro zimnej wody. Innymi słowy, bezczelnie kłamała, żebym przejechał cały kraj i ślinił się na widok jej wnuków. Nie przesadzaj, parsknęła Lida. Praca biurowa to nie fabryka. Po prostu siedzisz przy komputerze. Poczułem, że moja twarz płonie. Mam terminy, projekty się spóźniają, wziąłem przez to bezpłatny urlop. To jest rodzina, Karina, powiedziała moja matka, jakby to była lekcja moralna. Pomagajcie sobie nawzajem. Lida i Misza nie podróżowały od lat. Twój ojciec i ja nie byliśmy na morzu, odkąd się pobraliśmy. To ważne. Patrzyłem na te zadowolone twarze, bez cienia wstydu. Moja rodzina. Okłamywali mnie, manipulowali mną, a teraz oczekiwali, że będę się zachowywać jak dobra córka. Wybawiciel na służbie. Mógł eksplodować i rzucić im w twarz lata frustracji. Ale coś mnie powstrzymywało. Może nawyk bycia wyrozumiałą Kariną. A może plan, który zaczął nabierać kształtu. Wziąłem głęboki oddech i zmusiłem się do uśmiechu. Wiesz co? Masz rację. Rodzina sobie pomaga. Kiedy jest lot? Napięcie w pomieszczeniu wyparowało. Moja mama nawet klaskała. Nie mówiłem ci. Wiedziałem, że zrozumiesz. Pojutrze, kochanie. Będzie tak dobrze. Podczas kolacji podała marynarzowi swój makaron, jedyną rzecz, którą umiała zrobić dobrze. Wszyscy z entuzjazmem opowiadali o wycieczce. Mamy niesamowitą zniżkę. Przechwalał się mój ojciec, nakładając sobie więcej jedzenia. Pensjonat nad morzem, all inclusive. Uśmiechnąłem się, śledząc w myślach każdy krok. Misza, mąż Lydii, opowiadał o planowanych wycieczkach jeepami. Ledwo go znałam. W ciągu sześciu lat małżeństwa widzieliśmy się trzy razy. Wydawał się normalnym facetem, ale też nie przepuścił okazji, by skorzystać z pracy innych ludzi. Tutaj wszystko jest zapisane, Karina. Mama podała mi listę.
Zoja budzi się w nocy, ale Tioma i Ewa śpią dobrze. Tioma nie je z tego samego naczynia co inne. Ewa potrzebuje koca do spania, bo inaczej wpadnie w złość. Zanotowałem w myślach. A Tioma ma alergię na truskawki, dodała Lida. Ewa we wtorki i czwartki ma zajęcia z piłki nożnej w szkole sportowej numer siedem przy Alei Moskowskiego. Nie ma problemu, odpowiedziałem, już wyobrażając sobie, jak przydatne byłoby to wszystko. A ja nigdy w życiu nie miałem samochodu. Ale myśleli, że jak zawsze znajdę sposób. Po obiedzie Lida z rodziną udała się do pokoju gościnnego. Mój ojciec włączył hokej w telewizji, mama poszła zmywać naczynia. Wykorzystałem tę chwilę i uciekłem do miejsca, które nie było już moim pokojem. A teraz spiżarnia, pudła ułożone pod sufitem, łóżko wsunięte w kąt jak zapomniany mebel. Usiadłam na skrzypiącym materaku, zamknęłam drzwi i wyjęłam telefon. Palce mi się lekko trzęsły, gdy wybierałem numer Antana Pietrowicza. Karina, jak się ma twoja mama? Zapytał od razu do rzeczy. Niezupełnie tak, jak sobie wyobrażałem. A potem bez filtrów upadłem, wymyślona choroba, wymuszony odpoczynek, rodzinna pułapka. Przez chwilę milczał. Co za rodzina, he! Jego głos był suchy, niemal kliniczny. To już przekracza granice. Poczułem, że moje oczy płoną. Przepraszam, że z tego powodu wyszedłem z pracy. Nie przepraszaj. Ciał mocno. Działałeś w dobrej wierze. Przerwa. A teraz? Co zamierzasz zrobić? Nie wiedziałem. Jedyną pewną była chęć kupienia biletu powrotnego w tej chwili. Możesz to zrobić. Jego reakcja była nieoczekiwana. Albo możesz wreszcie odpocząć. W końcu wykorzystałeś już wakacje. Ciesz się jak normalny człowiek. Zamrugałem. Pomysł wciągnął mnie natychmiast, jak ostry hak. Poważny? Oczywiście. Wydawał się niemal rozbawiony. Wszystko tutaj już rozdystrybuowaliśmy. Nie spiesz się, Kerino. Po tym cyrku zasługujesz na to. Rozłączyłem się i nie tracąc czasu, otworzyłem notatnik. Jeśli rodzina jechała do Adlera, potrzebowałem czegoś dalej, droższego, bardziej chwalebnego. Turcja świeciła na ekranie niczym latarnia morska. Antalya, plaże z białym piaskiem, szafirowe Morze Śródziemne. I wyobraźcie sobie ośrodek all inclusive z wolnymi miejscami pojutrze, tego samego dnia, w którym wyjeżdżają. Zarezerwowałem bez wahania. Potem znalazłem poranny lot na tyle wcześnie, że pozwolił mi zniknąć z miasta na kilka godzin przed wyjazdem na lunch. Popijałem mojito przy basenie, gdy byli jeszcze w korku jadącym na lotnisko. Następnego ranka udawałam, że jestem zamieszana w rodzinny chaos. Moja mama i Lida biegały z listami jak bezgłowe kurczaki. Mój ojciec sprawdzał dokumenty po raz setny.
Dzieci skakały z radości. Skorzystałem z luki i uciekłem do galerii Czechowa. Kupiłem nowe bikini, krem z filtrem przeciwsłonecznym, pareo i sandały. Wszystko, czego potrzebuje uciekinier do tureckiego all inclusive. Zakupy schowałam na dnie walizki, zakamuflowana wśród ubrań. Jest powszechne. Wieczorem ostatni raz sprawdzałem bilety i rezerwację hotelu. Wszystko bardzo dobrze. Poczucie winy u siostrzeńców to nie była ich wina, ale potem przypomniałam sobie, jak Lida bagatelizowała moją pracę, jak moi rodzice bezczelnie kłamali, żeby mnie tu zaciągnąć. Całe życie takie. Zawsze byłam ostatnią opcją. Wspomnienia wróciły jak noże. O dwanaście ugotowałam obiad i umyłam podłogę, a Lida wyszła z przyjaciółmi. W wieku szesnastu lat pracowałam w supermarkecie, żeby kupować sobie ubrania i książki, a ona uczęszczała do college'u i płaciła za to swoimi pieniędzmi. Dla mnie ani grosza. Zabiłem się dla stypendiów i dobrych stopni, a kiedy uciekłem na Daleki Wschód, nikogo to nie obchodziło. Pojawiali się dopiero wtedy, gdy potrzebowali pieniędzy. Przekażcie Zberowi, my to oddamy. Powrót? To nigdy nie dotarło. A teraz szczyt cynizmu, udawanie poważnej choroby, żeby zostać bezpłatną opiekunką do dziecka. Nie. Nie czułbym już winy. Dokonali wyboru. Teraz nadeszła moja kolej. W dniu wyjazdu wstałam o pięć rano. Mój lot o ósmej. Ich o czternastej. Musiałem wyjść z domu o sześć rano, aby dostać się na lotnisko. Ubrałem się w milczeniu, ostrożnie otworzyłem okno sypialni. Krzewy w ogrodzie ukrywały moją walizkę, dopóki jej nie podniosłem. Z łomotem ściszyłem dźwięk i zamarłem, spodziewając się krzyku. Nic. Kilka minut później do drzwi zapukała moja mama. Karina, nie śpisz już. Otworzyłem je już ubrany, z wyćwiczonym uśmiechem. Tak. Myślałam o pójściu na rynek i do apteki. Kup trochę rzeczy dla dzieci przed wyjazdem. Co za miłość. Jej twarz rozjaśniła się, autentycznie wdzięczna. Wyruszamy za kilka godzin. Wracasz, prawda? Oczywiście. Kłamstwo wyszło gładko, niemal naturalnie. Wrócę za piętnaście minut. Zszedłem na dół, powiedziałem do ojca, który przygotowywał kawę, idę do apteki. I wybiegłem za drzwi. Obszedłem dom, wyrwałem z krzaków walizkę i pewnymi krokami maszerowałem ulicą. Gdy tylko skręciłem za róg, zamówiłem taksówkę. Proszę na lotnisko. Wyłączyłem telefon komórkowy. Hol Hertowickiego był pełen ludzi, ale to nie miało znaczenia. Po raz pierwszy od lat poczułam się wolna. Przeszedłem przez odprawę, kontrolę bezpieczeństwa, znalazłem swoją bramkę. Ani razu nie włączyłem telefonu.
Wiedziałem, że wkrótce eksploduje telefonami i wiadomościami. Kupiłem kawę i czasopismo, usiadłem obok wyjścia na pokład. Od czasu telefonu mojej matki po raz pierwszy moje ramiona się rozluźniły. Nikt nie prosił o pieniądze. Nikt nie dyktował, co ma robić. Nikt nie sprawił, że poczułam się niewidzialna. Kiedy ogłosili wejście na pokład, wsiadłem do samolotu z uśmiechem od ucha do ucha. Usiadłem przy oknie, zapiąłem pas i dopiero wtedy spojrzałem na godzinę. Byli na śniadaniu, przygotowując się do podróży, nie mając zielonego pojęcia, że ich bezpłatna opiekunka już kołuje na pas startowy. Lot minął jak sen, trzy godziny czystej przyjemności. Obejrzałem film, zdrzemnąłem się, zmusiłem się, aby nie wyobrażać sobie skandalu, który musi się dziać w domu. Kiedy wylądowaliśmy w Antalii, było prawie południe czasu lokalnego. Czekając na bagaż, włączyłem telefon komórkowy. Oszalał. dwadzieścia siedem nieodebranych połączeń. czterdzieści dwie wiadomości. Spojrzałem na powiadomienia. Gdzie jesteś, mamo? Zadzwoń teraz. Tato, jeśli nie wrócisz za dziesięć minut, spóźnimy się na lot. Karina, to nie jest śmieszne. Gdzie poszłaś? Mamo, jesteś obrzydliwą egoistką. Lida. Wiadomości stawały się coraz bardziej kwaśne. Odłożyłem telefon, nie odbierając, wziąłem walizkę i wyszedłem, żeby złapać transfer do hotelu. Antalya przywitała mnie ciepłem i morską bryzą. Idealne połączenie. Kierowca był rozmowny, czterdzieści minut podróży spędził opowiadając o wodospadach Duden i starożytnym mieście Kalejci. Hotel przerósł wszelkie oczekiwania, białe budynki w stylu Rixos, krystalicznie czyste baseny, kołyszące się palmy i morze na wyciągnięcie ręki. Zameldowałem się, wziąłem długi prysznic i dopiero wtedy, ubrany w nowe bikini, zdecydowałem się stawić czoła rodzinie. Zadzwoniłem do mamy. Odpowiedziała po pierwszym sygnale. Karina, O N D E. Jestem w Turcji. Mój głos był spokojny, niemal spokojny. W hotelu w Antalya. Cisza. Co to za nonsens? Wróć natychmiast. Przez was przegapiliśmy transfer. Co za wstyd. Uśmiechnąłem się, chociaż ona tego nie widziała. Ale nie wrócę, żeby opiekować się twoimi wnukami. Czy zrobiłeś to celowo? Jego oddech przyspieszył. Wszystko przygotowałeś. Uzbrojony. Ironia była słodka. Coś w rodzaju tego, jak zaaranżowałeś tę pilną chorobę, żeby zmusić mnie do przyjścia. Jest inaczej. Potrzebowaliśmy pomocy. I myślałeś, że kłamstwo to najlepszy sposób. Mój głos podniósł się, ale nie straciłem kontroli. Nawet nie zapytałeś, czy mogę zostać z dziećmi. Po prostu manipulowali. Twoja siostra. Twoja córka mogła zatrudnić nianię. Albo szczerze zapytaj.
Zamiast tego wymyślili chorobę. Naprawdę myślałem, że umierasz. Zadławiła się. Potem splunął. Wszystko zrujnowałeś. Wycieczka została odwołana. Operator pobiera karę za odstąpienie od umowy. Naprawdę mi przykro. I była to prawda. Może to ich nauczy, żeby mnie trochę szanowali. Szacunek. Po tym, co zrobiłeś. Nie. Śmieję się gorzko. Po tym, co zawsze robiłeś. Dzwonią tylko wtedy, gdy potrzebują pieniędzy, pieniędzy, których tak naprawdę nigdy nie zwracają. Jak śmiecie nazywać mnie egoistą? Jak śmiecie? Nie. Przerwałem. Jak śmiecie? Wy wszyscy. Miałem dość bycia tym użytecznym, niewidzialnym, rodzinnym bankomatem. A teraz będę cieszyć się wakacjami. Cześć, mamo. Rozłączyłem się, zanim zdążyła odpowiedzieć. Telefon zadzwonił ponownie. Zignorowałem to, wyłączyłem urządzenie i wrzuciłem do torby. Zeszłam do baru przy basenie, zamówiłam mojito i upiłam duży łyk, czując cytrusowy smak zmieszany ze słoną bryzą. Turkusowe morze skrzyło się pod słońcem niczym obietnica. Po raz pierwszy od lat poczułam, że jestem we właściwym miejscu. Kolejne dni były magiczne. Pływałem, aż straciłem poczucie czasu, czytałem powieści pod parasolem, krzyczałem z ekscytacji na bananowej łódce ciągniętej przez skuter wodny. W bufecie obżarłam się grillowanymi bakłażanami tak doskonałymi, że prawie się rozpłakałam. Raz dziennie włączałem telefon komórkowy tylko po to, żeby sprawdzić służbowe e-maile i wrzucić zdjęcia do internetu. Selfie na piasku, koktajle w każdym odcieniu tęczy, pocztówkowe zachody słońca. Lidka na każdą historię odpowiadała prywatnymi wiadomościami. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy. Mama nie może przestać płakać. Dzieci pytają o ciocię Karinę. Wszystko ignorowałem. Wysyłałem dalej. Niech cieszą się moim życiem. Czwartego dnia spotkałem Ilię w hotelowym barze. Przedłużył swój pobyt po targach tekstylnych Hotex, które zakończyły się przed terminem. Od razu się zrozumieliśmy. Kiedy opowiedziałam mu o rodzinnym cyrku, zaśmiał się tylko sucho. Mam podobną historię. Tylko że uciekam od byłej teściowej w delegacjach służbowych. Resztę tygodnia spędziliśmy razem. Miło było być z kimś, kto widział we mnie osobę, a nie wolną pokojówkę. Ostatniego dnia poczułem się odnowiony. Mocny. Pożegnałem się z Ilią, wymieniając numery. Bez złudzeń związki na odległość nie były dla mnie. Ale też tego nie żałowałem.
Do Władywostoku wróciłem z trzema dniami urlopu, który wykorzystałem na wypranie ubrań, posprzątanie mieszkania i przygotowanie psychiczne do pracy. Antun Petrawycz napisał na czacie korporacyjnym, potwierdzono, powrót w poniedziałek zgodnie z planem. Telefon w końcu przestał huczeć od histerycznych telefonów od rodziny. Jednak cisza była bardziej niepokojąca niż krzyki. Aż do chwili, gdy w przeddzień mojego powrotu znów zadzwoniła komórka. Ciocia Marina, siostra mojej mamy. Karina, tu ciocia Marina, powiedziała spokojnym głosem, który zawsze mnie uspokajał. Cześć, ciociu. Słyszałem o tym, co się stało. Twoja mama i rodzeństwo dzwonią do wszystkich i mówią, że zrujnowałeś im wakacje. Westchnąłem. A co z chorobą wymyśloną, żeby zmusić mnie do opieki nad dziećmi? Czy mówią tę część? Nie, przyznała ciocia Marina, przeciągając słowa. Ten szczegół, o którym zapomnieli wspomnieć. Więc powiedziałem wszystko. Farsa choroby, szantaż wobec dzieci. S. Zwykły teatr. Kiedy skończyłem, po drugiej stronie linii zapadła długa cisza. Boże moi, wypaliła w końcu. Twoja matka zawsze była pierwszorzędną aktorką, ale to już za dużo. Wiesz, że ci wierzę, prawda? Dziękuję, wymamrotałam ze ściśniętym gardłem. Karina, to co zrobiłaś było odważne, kontynuowała. I nie, nie będę cię osądzać. Czasami ludzie potrzebują wiadra zimnej wody, żeby się obudzić. Porozmawialiśmy jeszcze trochę. Kiedy się rozłączyłem, poczułem ulgę, jakiej nie czułem od lat. Przynajmniej ktoś z rodziny był po mojej stronie. Następnego dnia wróciłem do biura. Antun Petrawycz przywitał mnie uśmiechem. Witamy z powrotem. Jak było w Turcji? Cudownie, e, odpowiedziałem szczerze. Dziękuję za radę. A sytuacja rodzinna? Wzruszyłem ramionami. Wciąż dramatyczny. Ale nie pozwolę się już więcej deptać. Tygodnie mijały spokojnie. Żadnych telefonów od rodziców i Litki. Utonąłem w pracy, organizowałem opóźnione projekty i ku mojemu zdziwieniu zacząłem wymieniać wiadomości z Ilią. Któregoś wieczoru zadzwonił z Moskwy i powiedział, że po Turcji nie może o mnie zapomnieć. Miesiąc po moim incydencie z Turcją we wtorek wieczorem telefon zadzwonił ponownie. To była ona. Cześć. Odpowiedziałem, już przygotowany. Karina, głos mojej mamy był napięty. Jak się masz? Dobry. A ty? Lepiej, odpowiedział sucho. Czekałem. Wiedziałem, że jest tego więcej. To, co zrobiłeś, było bardzo bolesne, kontynuował. Straciliśmy fortunę na bilety i rezerwacje. Operator nałożył absurdalne kary. Żadnych przeprosin za kłamstwo.
Żadnego potwierdzenia, że próbowali mną manipulować. Co za szkoda, odpowiedziałem chłodno. Następnym razem zatrudnij nianię, zamiast wymyślać choroby, żeby mnie oszukać. Westchnęła głęboko. Nie kłamiemy. Po prostu trochę przesadziliśmy. Tak działa rodzina. Pomagamy sobie nawzajem. Nie poprawiłem. Pomagacie sobie nawzajem. Służę tylko wtedy, gdy czegoś potrzebują. Kiedy ostatni raz zadzwonili, żeby zobaczyć, jak się czuję. Nie prosić o pieniądze, nie prosić o przysługi. Tylko po to, żeby porozmawiać z córką. Cisza. To wszystko dokończyłem. A czego w takim razie chcesz? Zapytał niemal szeptem. Jeśli chcesz mieć ze mną prawdziwy związek, musi to być droga dwukierunkowa. Muszę czuć, że jestem ceniony, a nie tylko wykorzystywany. Kolejna pauza. Długi. Pomyślę o tym, co powiedziałeś, obiecał, zanim się rozłączył. Gapiłam się w telefon, nie wiedząc, czy to początek pojednania, czy ostatni gwóźdź do trumny naszych więzi. Ale po raz pierwszy nie żałowałem, że stanąłem w obronie siebie. Następnie przyszła wiadomość od Lidki, dzieci proszą o ciebie. Żadnych przeprosin. Żadnego przyznania się do winy. Kolejna próba manipulowania mną poprzez dzieci. Lidka, zgodnie ze scenariuszem. Nie odpowiedziałem. Życie toczyło się dalej. Dostałem awans w pracy. Teraz kierował całym wydziałem. Ilia przyjechała na weekend do Władywostoku. Zabrałem go na punkt widokowy Sopka Orlinaja, do latarni morskiej Takarewskiej. Zapisałem się do klubu podróżników i poznałem nowych przyjaciół. Trzy miesiące po Turcji ciocia Marina zadzwoniła ponownie. Myślę, że będziesz chciał wiedzieć, powiedziała. Twoja matka przyznała mi, że źle postąpiła, okłamując cię. Oczywiście, że nie użyłeś tych słów, śmieje się gorzko. Nie, ale powiedziałem, że powinni byli zwrócić się o pomoc bezpośrednio, zamiast szukać wymówek. Dla niej to prawie mea culpa. Tym razem naprawdę się uśmiałem. Chyba tak. Daj im czas, Karina. Są uparci, ale cię kochają. Ich sposób. Ich sposób, powtórzyłem cicho. Nie jest idealnie, ale tak właśnie mają, filozofowała ciocia Marina. Po rozmowie godzinami myślałem o rodzinie, w której się urodziliśmy i o rodzinie, którą wybieramy. Latami próbowałam zdobyć aprobatę rodziców i siostry. Nigdy mi się to nie udało. Może nigdy bym tego nie zrobił. I po raz pierwszy zdałam sobie sprawę, że to może być w porządku. Zbudowałem dobre życie. Pracę, którą kochałem, przyjaciół, którzy mnie cenią. Wam, obiecujący związek z Ilią. Nie musiałam już być wycieraczką w rodzinie, żeby czuć się godną miłości. Tydzień później pocztą przyszła kartka. W środku przelew na tę samą kwotę, którą ode mnie pożyczyli.
Z tyłu drżący charakter pisma mojej matki, przepraszam za opóźnienie. Buziaki, mamo. To nie były pełne przeprosiny. To nie była obietnica zmian. Ale to było coś. Uznanie. Wysłałem krótką wiadomość, dziękuję. To były małe kroki. Czy chciałeś całkowitego pojednania? Nie byłem pewien. Część mnie, mimo wszystko, tęskniła za tym. Ale inna część, inna część się bała. Wróć do starych wzorców, znów stań się wygodną Kariną. Na razie zachowuję dystans. Może pewnego dnia znajdziemy sposób na zbudowanie czegoś zdrowego. A może nie. W każdym razie nic mi nie jest. I zrozumiałam, że zemsta, choć słodka, nie była tym, czego naprawdę chciałam. Pragnęłam uznania, bycia postrzeganą jako osoba z własnym życiem i własnymi potrzebami, a nie jako osoba, która może pomóc w trudnych sytuacjach. Telefon wibrował. Wiadomość od Ili, przyjadę w piątek. Kolacja u nas. Uśmiechnąłem się i odpowiedziałem, poczekam na ciebie. Życie nie jest idealne. Rodzina jest skomplikowana. Ale po raz pierwszy od dłuższego czasu żyję według własnych zasad i niczego nie żałuję. W piątkowy wieczór byliśmy w Zume, restauracji z panoramicznym widokiem na zatokę Golden Rock. Ilia zapytała o rodzinę. Rozmawiasz z nimi? Pokręciłem głową. Niewiele. Na razie tak jest lepiej. Całe życie próbowałem być tym, kim chcieli. Teraz odkrywam, kim chcę być. Ilia podniósł kieliszek, do odkrycia. Wzniosłem toast za niego, bez żalu. I po raz pierwszy była to absolutna prawda.